Mecz z Białorusią był trzydziestym piątym naszej reprezentacji w tym roku. W jednym z najbardziej intensywnych sezonów w historii polskiej siatkówki zespół Stephane'a Antigi rozegrał więcej meczów niż wszystkie inne polskie reprezentacje razem wzięte, a sił nie przybywa.
Teraz musimy grać na tym, co nam zostało, nie myśleć o tym, że jesteśmy zmęczeni.
Tyle, że nawet sztab przyznaje, że po Pucharze Świata Polacy nie zregenerowali się należycie.
Przygotowania do Mistrzostw Europy to tylko odpoczynek, regeneracja dla zawodników i delikatna odbudowa siły, bo, bo tylko to mogliśmy zrobić w przeciągu tych e, niecałych dwóch tygodni.
A zmęczenie oznacza większe ryzyko kontuzji, które już dają o sobie znać.
W Lidze Światowej nie mógł grać Karol Kłos, który miał kłopoty z kolanami. Po Lidze Światowej, kiedy zespół szykował się do Pucharu Świata, kłopoty miał Mateusz Mika również z kolanem.
Mało kto zdaje sobie sprawę, na jakie obciążenia narażeni są zawodnicy podczas tylko jednego meczu.
Siatkarz w ciągu spotkania może skoczyć dwieście do około trzystu razy. To są bardzo duże obciążenia dla całego organizmu, dla kręgosłupa, dla kostek, dla kolan. Kolana pewnie kilkukrotny ciężar ciała zawodnika przyjmują przy każdym wyskoku.
Przy ostrożnych wyliczeniach w jednym meczu siatkarz może przyjąć około stu ton na stawy skokowe i kostki, a jednak to nie one są najbardziej kontuzjogenne.
Najczęściej kontuzjowani są środkowi i to są najczęściej kontuzje palców. Druga kontuzja, jaka się naj, najczęściej zdarza, to, to jest urazy grzbietu, mięś, mięśni grzbietu i pleców, a, a dopiero na trzeciej pozycji są podkręcenia kostek.
Którakolwiek część ciała ulegnie kontuzji, na pewno skomplikuje sprawę biało-czerwonym w walce o Mistrzostwo Europy.
Poważna kontuzja jednego z kluczowych zawodników reprezentacji komplikuje o tyle życie, że trzeba dokonać zmian w ustawieniu, dokonać e, zmian w tej wyjściowej szóstce, więc zawodnicy też na boisku muszą trochę inaczej funkcjonować, grają z innym kolegą.
Podczas tych mistrzostw na niegroźny uraz pleców narzekał tylko Piotr Nowakowski. Przed decydującą fazą turnieju pozostaje nam trzymać kciuki, aby żaden z przemęczonych zawodników nie doznał kontuzji, szczególnie że oczekiwania są duże.
Chcemy zakończyć ten sezon medalem, nie myślimy o tym zmęczeniu, na regenerację nam będzie jeszcze czas.